One, two, one, two, three.
O, jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Kolega przywiózł to, co dawał kiedyś gołębiom, taki granulat. I opowiedz coś o tym, że to się
Nie nadaje się do gołębi, bo mi gołębie dostały e, żółty guzek od tego.
nie nadaje się to. Od...
I e, musi być pewną firmą.
Mhm. Musi być pewna firma, że nie możecie każdy granulat używać od kurniosek, bo niektóre gołębie dostawają choro chorobstwo.
No. To jest granulat kupiony w Polsce, ale nie chcę mówić firmy.
Mhm. Nie, firmy nie musisz mówić. Kolega kupi to w Polsce i to się nie nadaje do gołębi.
On, on, on się nie nadaje do...
Chorują gołębie. Jest taki pioch tutaj. Ja, ja wam pokazałem, jaki ja używam.
Nasz taki żółty.
Ja z holenderskiej firmy używam Haven, szary korel.
No, no.
To, to mam doświadczenie.
To, tą firmę se muszę kupić.
W Genossenschaft możesz sobie kupić to, wiesz?
No, no.
W każdej Genossenschaft zamówisz się. Also to się nie, nie sprawdziło. Kolega przywiózł specjalnie sobie pokazać.
Nie. I, i lepiej uważać, co się daje.
Mhm. I to też za drobne jest, dlatego też niechętnie będą żarli.
No, no, niechętniej to jest.
Chętnie to jedzą, ja?
Nie, nie, nie.
Niechętnie, niechętnie.
I to zostaje.
Ja, ja, to wszystko zostaje też.
Wszystko wyjadają, a to zostaje.
Mm. Bo to za drobne jest, a tamto jest takie, takie jakie ma być.
No, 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 no,
Nie za długie, nie za krótkie, perfekt. Ja, ja, bo teraz próbują różne rzeczy zrobić, wiesz, jak widzą moje filmy, to chcą to nadgonić tymi produktami.
no. To tylko nawet kura, tak prawdę mówiąc, nie jest chętnie.
Nawet kura tego chętnie nie będzie żarła, ale tamto chętnie, naprawdę, tamto co pokażę na filmie.
No,
Widzisz to, te żółte worki, ja?
no.
To chętnie żerą, chętnie, richtig. I młode, jak odsadzą pierwsze dni, dostaną.
Dlatego, dlatego to mówię, że nie, żeby się ludzie nabrali.
No, no, chcemy was ostrzec, żeby się nie nabierali jeszcze na różne jakieś tam firmy, co wam chcą wcisnąć rzeczy dla gołębi, że to, to się nie sprawdziło. To jest całe sprawdzić einfach, nie?
No.
Czy to będą pierwsze sprawdzić, ale to się nie sprawdziło. Ale w Niemcach masz super.
Ale, ale dzięki temu mleku mi gołębie się prostowały, bo mleko ratowało to.
Also. Okej, rozumiem. To z tym się zarażyli, a mleko je wyczyściło z tego.
No.
No widzisz, wszystko trzeba wiedzieć, nie? To, to są różne e, granulaty, różne firmy, nie wszystko pasuje, nie?
No. No, no.
Najlepiej zadzwonić do mnie, ja wam powiem, jaką firmę używam i...
O, o to jest.
I też na filmie też tam pokazałem dla wszystkich, mimo że nic z tego nie masz tej firmy, to no tak chciałem wam pokazać, nie?
No, no, no.
Bo dużo ludzi próbuje to, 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 bo tanio, wiesz?
I, i dobre jest tak ostrzec ludzi, nie żeby yy, głębiej im chorowały.
Mhm. Ja, ja. Przez to wam ostrzegamy, żeby wam gołębie nie chorowały, że ten akurat granulat się nie sprawdził, a jeszcze do tego chorują gołębie. No nic, koledzy, to by było tyle. Cześć.
These are my original Dolce Vita, son of Dolce Vita, daughter of Golden Blue, half brother of Dolce Vita, best brother of Dolce Vita, Dolce Stil Novo, the only one brother with top results, daughter of Rolex, very famous pigeon, and Blue Rambo, the full brother of mother of Dolce Vita, and the only one half sister of Dolce Vita, best breeding hen.